Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Polacco, italiano, po polsku i w języku włoskim. Kochani moi, kolejny piątek, 22 styczeń, ten 2021 rok, to już kolejny, inne miasto, gdzie idę z krzyżem naszego Pana i Zbawiciela, dzisiaj w Skarżysku Kamiennej. Pan Jezus dobrze wie, On najlepiej, gdzie i kto zawsze gdzieś w drodze znajdzie się, kto potrzebuje umocnienia, siły, umocnienia w wierze, w miłości. Czasem wystarczy tylko spojrzeć na krzyż i wystarczy, by mieć na nowo siłę. A więc idę dalej. Świętego Charbela, święty Charbel, takie święto z Libanu, no, a Padre też to jest. Widzicie, idąc z krzyżem i pani dała piękne takie słowa, usłyszałem, nie? Co pani powiedziała, że
Że dziękuję ojcu, że ojciec wychodzi do nas na ulicę, nie zamyka się, nie odcina się, tylko niesie Jezusa wśród ludzi w tym ciężkim, ciężkim czasie pandemii. Że wychodzi do nas wiernych z Panem Jezusem, że wychodzi z Panem Jezusem.
no, z Jezusem. Niech On błogosławi. A ja powiem po włosku, bo Włosi też potrzebują.
Tak.
Allora, signora dice, grazie che Padre tu stai venendo mezzo a noi con Gesù e abbiamo bisogno in questo tempo di pandemia. Ja to powiedziałem. A pani jest skąd?
Ze Skarżyska.
O, widzicie, Skarżyska pani jest. E lei abita in questa città Skarżyska. Niech Bóg błogosławi.
Dziękuję za błogosławieństwo. Z Bogiem.
I zanieść to błogosławieństwo wszystkim. Jeszcze komuś tam dać.
Zaniosę. Zaniosę na pewno.
Charbel TV, O 18 dzisiaj, o 19 nabożeństwo, a potem do Iłży przyjechać do mnie.
Znajdę sposób. Przyjadę.
Venite, okej.
Przyjadę, przyjadę.
Grazie.
Dziękuję.
Aha. No, to widzicie. Dałem już kierownictwo dla Matka Boża z Pompei, to jest tam koło Neapolu, nie? Ksiądz.
Ksiądz reprezentuje.
Boża Pana Jezusa.
Ja rozumiem, ale księdza praca.
Miłosierdzia Bożego. Amen. To Iłży. No, koło Iłży, Florencja, Wyspę jest pamięci na Pompei, no. No i jest to właśnie
Dlatego
a miejscowość nazywa się Florencja, to tam się wybieramy.
Ja nie przyjadę.
To ja pojedę pieszo, ja pojedę na rowerze. Niech Matka Boża chroni zdrowie, niech daje siłę. Może będą
Aha.
To jest dobre.
Papież Pius Przed Gwiazdą Świata. Ja się cieszę. Święty Matko Boża,
Święty Słowo Boże,
tutaj Boża,
Ojca
19.
Myślałam, że to ksiądz.
Tutaj twoją rodzinę tak? Ale zaczynają.
Błogosławisz nam Twoją cześć.
Twoją Moi drodzy, oczywiście to tylko fragment, możecie zobaczyć tę drogę, ale dzisiejsze spotkania też bardzo głębokie z niektórymi. Wielu też odmawia, nie chce rozmawiać na temat wiary. Każdy jest wolny, ale większość ludzi dziękowało, tak jak pani, tak tutaj zaraz, gdy rozpoczynałem przejście, nie tylko tu w sklepach w Skarżysku Kamiennej, ale też i na ulicy. I mężczyźni, którzy klęczą, przyjmując błogosławieństwo, czy też matkę, która 36 lat już mija, kiedy niesie ciężar krzyża swoje dzieci, dziecko autystyczne, chłopak, a drugi dwa bliźniaki, czy w innych miejscach. Pani teraz na koniec powiedziała do mnie: dziękuję, usłyszałem tych słów. Codziennie niech trzeba nam dziś umacniać, nawet tym spojrzeniem, naszą wiarę na Pana Jezusa, który nam ofiaruje siebie, ofiaruje wszystko. A ja dziękuję, że mogę iść. Dużo się nie robi, wystarczy dać obrazek. Wystarczy powiedzieć, że Matka Boża prowadzi. Chce Pani Matkę Bożą? Halo? Chce Pani Matkę Bożą? Niech się Pani nie boi. No i niektórzy odmawiają, niektórzy nie chcą, boją się, z różnych też powodów. Najważniejsze, że Pan Jezus przychodzi.
Mamy też na Bogu. Zaraz. Jego Adatyta. Wszyscy na pucyłkę wychwytyła. Niech Maria was prowadzi, a pamiętajcie, że czasy pandemii, tego też nie tylko że na pięć na to nałożyć nie, niech wam błogosławi, niech wam siły da w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ja jestem sam wielki. Robię misję. Że idę, żeby ludziom przypomnieć o Panu Jezusie. Byłem 2 tygodnie temu rano, mówię sobie, tydzień temu lub to oto szumieć, ukoić i pomodlić się. Jakbyście mieli na internecie, to jest państwo, jest taki kanał na YouTubie, Charbel TV, Charbel TV. Ja mam tam ksiądz Bogusław.